Witamy. Tym razem dojechaliśmy do Vaduz, stolicy Liechtensteinu. Vaduz nie stanowi samodzielnego ośrodka miejskiego, a wraz z sąsiednimi gminami Schaan i Triesen stanowi aglomerację o łącznej liczbie osób ponad siedemnaście tysięcy. Zaparkowaliśmy w centrum tej miejscowości na publicznym parkingu o tej samej nazwie. Jedna godzina parkingu jest darmowa i od godziny siedemnastej parkowanie jest darmowe, czyli łącznie parkując o szesnastej mamy już darmowe parkowanie. I tak też tutaj przyjechaliśmy. Należy zarejestrować swój postój w parkometrze. Parking, na którym zaparkowaliśmy, znajduje się w środku Vaduz i tuż pod zamkiem księcia, który widzimy z dołu z parkingu i do którego mamy też w planie bliżej podejść. Zanim jednak wejdziemy na górę do zamku, rozejrzymy się, co widać tutaj na dole. Na początek idziemy główną ulicą miasta w stronę miasta Schaan. Jak już wspomniałem, aglomeracja liczy około siedemnaście tysięcy mieszkańców, całe księstwo Liechtenstein liczy około czterdzieści tysięcy mieszkańców, natomiast samo miasto Vaduz ma tylko około pięć i pół tysiąca mieszkańców. Liechtenstein należy do strefy Schengen, co ułatwia wjazd do tego państwa. Walutą, którą płaci się w sklepach, jest frank szwajcarski. Wynika to z unii celnej i monetarnej ze Szwajcarią. Posługuje się tutaj językiem niemieckim. Liechtenstein posiada kilka sieci komórkowych i w odróżnieniu od Szwajcarii sieci te należą do usługi Roam Like at Home, co jest wielkim ułatwieniem dla osób podróżujących po Europie. Tutaj trochę nie przygotowałem się i po wyświetleniu w smartfonie listy dostępnych sieci w pierwszej chwili nie wiedziałem, które widoczne sieci są szwajcarskie, a które tutejsze, gdyż mają te same nazwy. Jednak jedna z wyświetlanych sieci miała na szczęście inną nazwę, której dwie pierwsze litery są takie same, jak dwie pierwsze litery na tablicach rejestracyjnych tutejszych samochodów. Po jej wybraniu po chwili otrzymałem S M S potwierdzający, że jest to sieć liechtensteińska i bez dodatkowych opłat mogę korzystać z przesyłu danych i rozmów telefonicznych. Jest to ważne, bo na sieci szwajcarskie trzeba posiadać specjalne pakiety na dane i rozmowy, a korzystanie z sieci szwajcarskich bez tych pakietów może być kosztowne. Tymczasem przed chwilą doszliśmy do plantacji winogron. Nie idziemy już dalej. Dzięki dużemu przybliżeniu w kamerze z tej odległości oglądamy Zamek Księcia w remoncie i wracamy się w jego kierunku.
Takich plantacji winogron, jaką widzieliśmy przed chwilą, jest w mieście Vaduz więcej i często przypominają one przydomowe ogródki. W całym kraju jest tylko kilkanaście hektarów winnic, a znaczna część wina księcia Liechtensteinu pochodzi z Austrii, gdzie znajduje się większość jego posiadłości. Wracamy się i od ronda idziemy kolejno ulicami Alternbach, Mitterdorf, Kasperigasse w kierunku jednego z zabytków, jakim jest Czerwony Dom, podziwiając po drodze lokalną architekturę. Idąc ulicą Kasperigasse już z daleka widać Czerwony Dom, który jest jednym z zabytków w tym mieście. Został on zbudowany w tysiąc trzysta trzydziestym ósmym roku, a swoją nazwę zawdzięcza ciemnoczerwonej farbie na budynku. Ten czerwony kolor jest obecny od połowy dziewiętnastego wieku. Poprzedni budynek został rozebrany najpóźniej w piętnastym wieku. Przez lata miał kilku właścicieli, w tym klasztor świętego Jana. Idziemy dalej pod górę ulicą Fürst Franz Josef Straße w kierunku Zamku Księcia. W pewnym momencie chodnik oddziela się od ulicy w samodzielny deptak o nazwie Schlossweg. Przy deptaku znajdują się tablice informacyjne o historii tego miejsca. Jest tu też punkt widokowy.
Po długim, choć bardzo przyjemnym spacerze deptakiem Schlossweg doszliśmy w końcu do zamku księcia. Jest to szczególny zamek spośród wielu zamków, jakie widzieliśmy podczas naszych podróży. Ten zamek nie jest ruiną, jest zamieszkały i to zamieszkały nie przez przypadkową osobę, która kupiła sobie zamek, tylko jest zamieszkały przez autentycznego księcia i to księcia mającego rzeczywistą władzę w swoim księstwie. Nie ma już wiele takich kompletnych zamków obecnie na świecie. W środku zamek nie jest udostępniony do zwiedzania. Jak widać, podczas naszej wizyty zamek jest w remoncie. Remont ujmuje znacznie jego wyglądowi. Po obejrzeniu zamku z zewnątrz wracamy się chodnikiem Schlossweg, jednak nie do samego jego końca, tylko w pewnym momencie skręcamy w lewo w dół i schodzimy do ulicy Haldenweg i następnie Bäckergässli, by dojść do deptaku Städtle. I już jesteśmy na deptaku Städtle. Jest to główny deptak Vaduz, ciągnący się od ratusza do dzielnicy rządowej. Spacer nim szybkim krokiem może zająć około pięciu minut czasu. My przyjrzymy się nieco dokładniej budynkom, rzeźbom, znaczkom pocztowym na chodniku. Na tym niewielkim obszarze mieści się większość atrakcji miasta.
Za końcem deptaku Städtle w jego osi znajduje się katedra świętego Floryna. Jest to kościół rzymskokatolicki. Kościół został zbudowany w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku na fundamentach wcześniejszej średniowiecznej budowli, a do rangi katedry został podniesiony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W świątyni znajduje się arcyksiążęca krypta grobowa. Rzymskokatolicyzm stanowi zgodnie z konstytucją religię państwową i jest wyznawany przez siedemdziesiąt sześć procent mieszkańców księstwa. Około dziewięć procent obywateli Liechtensteinu deklaruje wyznanie protestanckie, głównie luterańskie. Są to członkowie mniejszości narodowej niemieckiej i szwajcarskiej.
W tym miejscu kończymy nasz pobyt w tym niewielkim mieście i księstwie. Wracamy się na parking i jedziemy dalej w swoją stronę. Zachęcam do subskrypcji tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby nie pominąć kolejnych filmów z kolejnych miasteczek, głównie polskich, które ukażą się wkrótce.